No i widzowie, po skończonym evencie nie musieliśmy długo czekać i mamy nowiutki Arms Race, gdzie jak zawsze CSGO Skins dodał 5 skrzyneczek od 4 zł do 200, więc rozstrzał jest taki jak zawsze. Będzie to sprawdzać elegancko, oczywiście w tym materiale jak zawsze macie do wygrania skina za 5 dych. Żeby go zgarnąć, zostawcie łapę w górę, suba z dzwonkiem, follow na Kiku, pierwsza linijeczka w opisie jest link. No i w komentarzu napiszcie hasło, które podam w trakcie odcinka i widzowie cały czas, każdy, kto używa mojego kodu, może zgarnąć sobie 8 aktywnych przedmiotów aż. Karambity, Ursusy. Polecam bardzo, bardzo serdecznie, a to wszystko oczywiście z dobrze wam znanym kodem, który tutaj wpisujecie, aktywujecie. No i wczoraj dodałem też tego USP-ka, nie wiem, czy wszyscy widzieliście, także życzę powodzonka oczywiście jak zawsze, a my zaczynamy sobie. Teraz tak, właśnie, ostatnio robiliśmy od bitwy, także dzisiaj otworzymy sobie najpierw Quick Draw, pierwsza skrzyneczka, zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy kosę, mamy rękawice, w ogóle zobaczcie, kurde, taka koska, chociaż ceny z tego co widzę już wracają do siebie, do swojego stanu, więc powoli, powoli, że tak powiem, do celu. No i zobaczmy, 12,60 płacimy za trzy skrzynie i już mamy tutaj zwrot. Mamy zwrot, bo nie będę mówił, że to jest profit, bo to jest jakiś, no, złotóweczka do przodu, zawsze coś, wiadomo, ale no profit to jednak byśmy chcieli nieco więcej. Ty, no ale zobaczcie, cały czas cena krąży wokół zera, więc naprawdę skrzynka nie wygląda źle. Otworzymy sobie teraz tą zadyszkę. Tutaj. Na razie będziemy otwierać tak na szybko, żeby zobaczyć, czy w ogóle któraś będzie w stanie oddać, bo chciałbym zrobić bitwę. I myślę, że będziemy otwierać albo do momentu, aż skrzynka da profit, albo tak, no ja nie wiem, jak z 5 razy, może coś takiego, nieważne. Ta to w ogóle średnio, ani razu chyba nawet na zero nie było. Kolejna skrzynia, sztuka 21 zł. I mamy tutaj co? Negev za 18 tysięcy? No to jest grube, powiem szczerze. Ty, jaki tutaj profit za pierwszym razem! Dobra, mamy nowego faworyta i zdecydowanie. Jestem ciekawy, ile kosztuje Jester w takiej skrzyni, nie? 1600 zł. I mamy 4%? A w sumie dobra, 1600 zł to jest ciul siana, dobra. Mamy teraz Marksman. Marksman case za sztukę płacimy tutaj 84 zł, więc za 3 252. I zobaczymy, czy też uda nam się za pierwszym razem zdobyć profit. A jak nie, to przynajmniej, żeby na zero było. No, 5 dych w plecy, no to jest sporo. To jest sporo, umówmy się, więc na pewno na zero to nie jest. Tylko właśnie w plecy. Kolejna skrzynia, wow, a nie, na zero, okej, na zero. To już można uznać na zero, bo to jest kilka złotych. W takiej skali to nie ma co tego aż tak zaliczać. No i kolejny raz otwieramy i tutaj też będzie raczej słabo. Dobra, tą skrzynkę na razie sobie odpuścimy. No i mamy najdroższą. Kurde, tu się roi od kos normalnie. Mamy nawet M9 Ruby, to w takim razie 8000 zł kosztuje Jester. I dobra, zobaczmy, zobaczmy. 630. 630. Ty, jakby dwa kajmany. Przecież to byłby giga profit. Ile taki jeden kajman kosztuje?
O, mógłby tutaj być profit, ale niestety jest spory spadek, a raczej spora strata. Jest jeden kajmanik z tego tutaj widzę, ale no szczerze mówiąc, no właśnie. Dobra, jeszcze raz, do trzech razy sztuka. Jeszcze raz spróbujemy, zaryzykujemy i czy pożałujemy? Zaraz się przekonamy. Widzę, że może być to dokładnie. Jest nieco lepiej, ale i tak nie masz takiego dużego profitu. W ogóle nie ma profitu. Zrobimy sobie teraz bitwę na 3 osoby. Ja oczywiście standardowo pójdę na środek i dodajemy sobie eventówki. Tak, damy sobie tak. Jedną taką, dwie takie, jedną taką. Powiem wam widzowie, że to będzie gruba bitwa. To będzie naprawdę gruba bitwa. Jedną taką, dwie takie i jedną taką. Oczywiście dajemy jak najbardziej. Kolejna skrzynka 21, czyli tak, jedną taką, dwie takie i no i tej już nie dam, także damy może po prostu, no odpuścimy. Kolejna była z tego co pamiętam chyba za 80, chyba tak, jak coś to mnie poprawcie, ale damy sobie jedną taką i tutaj trzy takie i ostatnia 200 zł, jedną taką, albo nie, inaczej zrobimy, dwie takie i jedną taką. 2000, ty, to nie jest przypadek, to nie jest przypadek. To będzie win, tak? W sumie czekaj, bo ta liczba nawet nic nie znaczy. Dobra, nieważne. Pomyliło mi się z 2137, ale mniejsza. W ogóle to widzowie, jeśli chcecie w tym odcinku... Boże, to nie teraz, to nie teraz. Teraz wyniki. Wyniki na skina z poprzedniego odcinka są na Discordzie, także koniecznie wbijcie na Discordzika, zobaczcie, czy nie wygraliście przypadkiem. Kanał, wyniki, CSGO Skins, no i tam oczywiście jak już teraz oglądacie, to będą. No i zobaczcie, czy to wy nie wygraliście, no bo to może wam umknąć, bo mamy 24 godziny na zgłoszenie się, więc to jest naprawdę bardzo ważne. A my teraz skupmy się na bitwie, tak? Bo na razie to początek nie wygląda zbytnio obiecująco. Tryb Jester. O kurde, no to wygląda już bardzo obiecująco. To wygląda już bardzo obiecująco. Śmiem nawet twierdzić, że tutaj będzie, kurde, profit. Bo ja to raczej wygram. No zobaczmy, skrzynka, która może nas... No ta skrzynka mogłaby nas zwieść, nie? Choć, ty dobra, chociaż on też coś trafił drugiego. Ty dobra, to 1000 złotych aż... Wykrakałem. Wykrakałem. Wykrakałem, nie? Ale jestem idiotą. Ja pierdzielę. Po co ja to mówiłem? Po co ja to mówiłem, nie? Nie no, widzowie, jest kaplica, szczerze mówiąc. Szczerze, to jest kaplica.
Ciężko, ciężko będzie to wygrać, naprawdę. Wydaje mi się, że no wątpię raczej, że ta skrzynka ostatnia na buście nas uratuje, bo sytuacja jest na tyle niepewna. Ten jeszcze trafił 1900 zł? I to z... Czekaj, czy to... To było na buście chyba, nie? Ej, dobra, jeszcze 500. Dobra, on nawet mnie wyprzedził. Dobra, nie mam pytań. Ej, ale te skrzynki są mocne, nie? To mogę jedynie powiedzieć, że te skrzynki są mocne. Naprawdę one <laughs> mają potencjał. Ten tryb boost w ogóle Jagodą, to jest szok. 10 tysięcy z dwóch. Nie, dobra, powiem tak, ja na pewno muszę stworzyć. Teraz zrobię Olina. Mam to wbite. Nie, robię Olina, tylko walę skrzynki na buście. To za 80 sobie dać na buście. I to za 210 damy sobie po prostu raz. Będę mógł. To ściągnę tego jednego boosta. Coś takiego. Zobaczmy, no bo powiem szczerze, że naprawdę mnie to zszokowało, to co się odwaliło. Sprawdźmy w takim razie raz jeszcze. Zobaczmy. Zobaczmy, widzowie. Niech to kurde odda, żeby tą jedną bitwę mi dało wygrać. Póki co jest, widzowie, średnio. <laughs> Jeden dostał Famaska, drugi dostał Famaska, ja dostałem kija w oko na razie. No, daleko zwycięstwa nie... O, wygram to. Kurde, fajny obrót sytuacji, fajny, nie powiem, 1500 zł. No, tutaj lekko zostało nadrobione. Zobaczmy jeszcze w takim razie bitewkę na tutaj tryb Jester. Na tryb Jester to będzie bitwa. Tylko czekaj, właśnie ja najpierw muszę zobaczyć te najtańsze. Dobra, na przykład te. Czekaj, czekaj, czekaj. O, kurde, po co ja klikam tego Jestera zasranego? Czekaj, czekaj, jeszcze raz. Gdzie ona była? Tutaj jest. Damy sobie dwie takie i damy sobie jeszcze takie. Dobra, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale spróbujemy. To już może za bardzo wychodzę, ale jeśli chcecie w tym odcinku zgarnąć skina za 5 dych, to jeśli chodzi o hasło konkursowe, to na przykład niech będzie to... Kurde, jakie macie hobby może tak? Ty, to jest ciekawe. Takiego pytania nigdy nie zadałem. To jest takie zapoznawcze, widzowie, także dajcie znać w komentarzu. No i dupa. Jest przypał. Rękawice byśmy musieli tutaj trafić. O nie, ciężko. Ciężko, ciężko, mordeczki. Wydaje mi się, że już bez szans, nie? Chyba że, no, zdarzyłby się cud. No i się zdarzył. No i się zdarzył. I nadrabiamy. I jest... Dobra, tego się nie spodziewałem, że jeszcze wyjdziemy na profit w tym odcinku. Ja pierdzielę. Wystarczy. Wystarczy na dzisiaj. Żegnam się z wami, widzimy się jutro. Elo.